To nie ma znaczenia, czy jest duża czy mała wada wzroku. Oczywiście noszenie okularów nie pogłębia wady wzroku, tylko pomaga nam widzieć lepiej przy małej wadzie wzroku. Natomiast pacjenci, często pacjenci z małymi wadami wzroku nie odczuwają potrzeby noszenia okularów, ponieważ nasze oko jest w stanie w sobie poradzić z taką wadą, czyli włącza się wtedy akomodacja i jesteśmy w stanie taką wadę niewielką wyrównać. Natomiast w przypadku większych wad zdolność akomodacji jest już na tyle niewielka, że no nie jesteśmy w stanie tej wady wyrównać i po prostu widzimy nieostro. Natomiast y, oczywiście noszenie czy nie noszenie okularów oczywiście nie ma wpływu na wysokość wady wzroku, bo na pewno okulary nie są w stanie powiększyć wady, a wręcz przeciwnie, w przypadku niektórych wad nawet po, po, pomagają pozbyć się tej wady. Czyli jeżeli jest to nadwzroczność, nawet niewielka, na przykład u dziecka, to warto, żeby dziecko nosiło okulary z tego powodu, że dziecko z takiej wady nadwzrocznej może jeszcze wyrosnąć. I tutaj mówienie, że okulary mogą pogorszyć wadę wzroku, jest oczywiście nieprawdą. Dlatego, że okulary tylko i wyłącznie mogą poprawić naszą wadę wzroku, mogą wyleczyć nas z wady wzroku, zwłaszcza jeżeli to jest nadwzroczność. Natomiast jeżeli chodzi o krótkowzroczność, oczywiście poprawiają komfort naszego widzenia, natomiast nie mają absolutnie żadnego wpływu na wysokość tej wady. Czy nosimy okulary, czy ich nie nosimy, to ta wada i tak nie będzie się pogarszała, prawda? I tak ta wada nie będzie oczywiście w jakiś tam sposób inna, dlatego że nosimy czy nie nosimy okularów. Natomiast noszenie okularów oczywiście poprawia komfort naszego widzenia. Wszystko widzimy ostro, nie ma jakichś zakłóceń. Czasami też nienoszenie okularów przy małych wadach wzroku przyczynia się do bólu głowy, bólu oczu. Są to takie objawy zmęczenia naszej akomodacji, zmęczenia naszego wzroku, dlatego że musimy ciągle tę wadę korygować. Natomiast założenie okularów ułatwia nam funkcjonowanie i nasze oko nie musi wykonywać tak ciężkiej pracy.